W tym roku termiczna wiosna kazała na siebie długo czekać. Dopiero w drugiej połowie kwietnia warunki atmosferyczne umożliwiły m.in. realizację inwestycji drogowych. Z tej możliwości skorzystano na przykład w gminie Siepraw.
To jest modernizacja drogi Czechówka Bożęta. Jest to ważna droga dla gminy Siepraw. Będą tam wybudowane nowe chodniki i położona nowa nakładka. Chodniki mają być wybudowane do końca czerwca, a droga ma być oddana w całości do użytku do końca września. Ale mam nadzieję, że wykonawcy zrobią to wcześniej i szczególnie ta część, która jest wykonywana na terenie gminy, jest planowana w pierwszej kolejności, żeby można było wyremontować nawierzchnię i nie było potrzeby łatania dziur. Wartość tej inwestycji po przetargu to 4 700 000.
Połowa tej kwoty pochodzi z budżetu państwa. Po 620 tysięcy złotych dokładają gminy Siepraw i Myślenice, a pozostałą sumę, czyli ponad 1 100 000 złotych, zapewnia powiat myślenicki.
W ramach oszczędności przetargowych jeszcze w tym roku planujemy wyremontować jakże ważną drogę, to jest drogę na Siepraw Załyczanka. Część tej drogi jest zarządzana przez powiat Myślenice i tutaj wspólnie ze starostą powiatowym chcemy w najbliższych dniach wykonać nakładkę asfaltową na długości około 800 metrów.
Gmina Siepraw w najbliższych miesiącach planuje również rozpoczęcie bardzo istotnej inwestycji w infrastrukturę wodno-ściekową.
W tym roku planujemy najważniejszą inwestycję od kilku lat, to jest rozbudowę oczyszczalni ścieków, którą realizujemy wspólnie z gminą Dobczyce w ramach programu Infrastruktura i Środowisko. W miesiącu czerwcu, ewentualnie na przełomie lipca planujemy rozpisać przetarg na budowę tej oczyszczalni. Wartość tej inwestycji według kosztorysu to około 8,5 miliona złotych. Bardzo potrzebna rozbudowa oczyszczalni, która umożliwi podłączenie dalszych domów do kanalizacji.
Zadanie to w 80% zostanie sfinansowane z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, a jego zakończenie zaplanowano na przyszły rok. W 2014 roku planowane jest także zmodernizowanie kolejnej drogi łączącej gminy Siepraw i Myślenice.
Ponadto chcemy, żeby w przyszłym roku też wspólnie z powiatem i z gminą Myślenice podobną drogę zrealizować. Chodzi tu o drogę Myślenice-Siepraw przez Zawadę. Ona jest w tej chwili w bardzo złym stanie po okresie zimy. Mam nadzieję, że też starostwu powiatowemu w Myślenicach Uda się pozyskać środki.
Wójt gminy Siepraw podkreślił, że przy tego rodzaju zadaniach niezwykle istotne jest zgodne współdziałanie samorządów.
W ostatnich latach bardzo dobrze układa się współpraca ze starostwem powiatowym. Tutaj też współpracujemy z gminą Myślenice i myślę, że dzięki takim inwestycjom poprawia się sytuacja na naszych drogach. Szczególnie ważne jest to w tym roku, gdzie po okresie zimowym te drogi są bardzo zniszczone.